Otóż no, jest tutaj, jak Państwo widzą, codziennie seria konferencji na temat problemów, które w zasadzie stwarza nam jako Polakom też polski rząd. Odezwała się do mnie na początku tego tygodnia kolejna branża. Mowa tutaj o branży rozrywkowej, o branży zajmującej się klubami dyskotekowymi, koncertami, kwestia też branży eventowej, czyli wszelkich imprez, czy plenerowych, czy też imprez zamkniętych. Otóż ta branża w zasadzie w swojej większości, w swojej masie od marca jest zamknięta. Ta branża w wielu momentach wcale nie była w stanie załapać się w jakikolwiek sposób na wszelkie tarcze antykryzysowe, choćby ze względu na specyfikę, a jest nią między innymi praca tylko w konkretne dni tygodnia, więc i też na przykład umowy z pracownikami są tutaj, czy o dzieło, czy, czy, czy w, są to umowy zlecenie częściej. To też w swojej konsekwencji powoduje, że stracili pracę ludzie, którzy przygotowywali takie imprezy i stracili źródło utrzymania właściciele na przykład lokali. Te osoby, ta cała branża, to, to, jest, to są tysiące ludzi w Polsce. Tysiące, jak nie miliony ludzi korzystały z usług tej branży przez, przez, przez wiele lat, czy właśnie na, na jakichś imprezach rozrywkowych. Z tą branżą wiążą się też na przykład także domy weselne. Akurat im jest może nieco prościej, bo mogły wesela organizować, ale już na przykład koncerty czy, czy właśnie imprezy klubowe były niedostępne. I niezależnie czy ktoś jest też klientem w, w takich klubach, w dyskotekach, czy też nie jest, to na pewno doskonale rozumie fakt, że jeśli jest to czyjeś źródło utrzymania, no to będzie miał duży problem w momencie, kiedy zostanie mu to źródło odcięte. Wielu tych przedsiębiorców to jednoosobowe działalności gospodarcze, właśnie zatrudniające osoby <clears throat> sezonowo czy, czy, czy okazyjnie. I tarcze antykryzysowe, tak jak wspomniałem na początku, w ogóle ich nie objęły. Od marca są zamknięci. Od marca nie są w stanie zarabiać, dlatego że rząd Mateusza Morawieckiego nie przygotował się na kolejną falę koronawirusa, którą mamy teraz na jesieni. Więc proszę też o głos Tomasza Grabarczyka, który przedstawi również postulaty.
Szanowni Państwo, przedsiębiorcy z branży rozrywkowej Piszą do nas wiadomości, dzwonią, opisują swoją sytuację. Ja pozwolę sobie przeczytać właśnie krótką notkę informacyjną od jednego z tych przedsiębiorców, który opisuje, jak wygląda sytuacja w branży rozrywkowej. W większości kluby otwarte są tylko w soboty lub w dużych miastach, czasami w piątki i soboty, co daje maksymalnie osiem dni pracy w ciągu miesiąca. Przy takim systemie pracy my, właściciele klubów, nie jesteśmy w stanie zatrudniać naszych pracowników na umowach o pracę. W wyniku braku takiego zatrudnienia nie mogliśmy też skorzystać z pomocy z żadnej z tarcz antykryzysowych. Właściciele klubu, klubów bardzo często mają pobrane kredyty, leasingi na wyposażenie naszych lokali. W zaistniałej sytuacji nie jesteśmy w stanie spłacać rat kredytowych i leasingowych. Nasza branża jest zamknięta najdłużej spośród innych segmentów gospodarki i na pewno pozostanie odmrożona jako jedna z ostatnich branż. Niestety zostaliśmy pozbawieni jakiejkolwiek pomocy ze strony państwa. Szanowni Państwo, branża rozrywkowa, pozwolę sobie przeczytać. Kluby, D J-e, artyści, ludzie zajmujący się pracą za barem, obsługą sali, pracą z oświetleniem, dbaniem o bezpieczeństwo, firmy dostarczające towar, hurtownie spożywcze i wiele, wiele innych segmentów gospodarki, wiele, wiele innych branż. To jest kolejna grupa zawodowa w Polsce, która nie tylko nie może liczyć na jakąkolwiek pomoc ze strony państwa, ona nie może się doczekać informacji, kiedy będzie mogła znowu normalnie pracować. Oni nie mogą, ci przedsiębiorcy nie mogą doczekać się informacji, kiedy wreszcie wrócą do normalnego funkcjonowania, jak to dalej będzie wyglądało i czy w ogóle mogą liczyć na przynajmniej jakąkolwiek minimalną ulgę. I tutaj Konfederacja mówi bardzo stanowczo: ratujmy gospodarkę, uwolnijmy gospodarkę, a zamknijmy rząd PiS. I pod takim właśnie hasłem jutro będziemy na proteście pod siedzibą Prawa i Sprawiedliwości na ulicy Nowogrodzkiej w Warszawie o godzinie dziewiętnastej i zapraszamy na ten protest wszystkich przedsiębiorców, wszystkich pracowników, wszystkich ludzi, którzy widzą, że ten lockdown, pełzający lockdown wprowadzany przez Prawo i Sprawiedliwość, a niedługo już oficjalny lockdown, jest po prostu działaniem kompletnie nieprzemyślanym, uderzającym przede wszystkim w gospodarkę, a nie pomagającym w żaden sposób w walce z epidemią. Będziemy na protestach branży fitness, hotelarskiej, eventowej i gastronomicznej o jedenastej na Placu Zamkowym. Będziemy na proteście branży rozrywkowej właśnie teraz wspomnianej o godzinie siedemnastej przy Pałacu Kultury i Nauki, a o godzinie dziewiętnastej zapraszamy wszystkich na protest pod siedzibą PiSu na Nowogrodzkiej. Jutro godzina dziewiętnasta. Uwolnijmy gospodarkę, zamknijmy rząd PiS. Przekazuję głos koledze Stochowi.
Szanowni Państwo, warto przedstawić, jakie są postulaty branży rozrywkowej, pokazać, że nie są to jakieś wygórowane żądania, a rzeczywiście jest to konieczna dla nich pomoc ze strony państwa. Zwolnienie ze składek Z U S jest to jeden z postulatów także Konfederacji. Zgłaszaliśmy to jako poprawkę do tych czterech, pięciu nawet tarcz antykryzysowych, które wprowadzał rząd. Odroczenie rat kredytowych oraz leasingowych. Także Konfederacja i nasz kandydat na prezydenta Krzysztof Bosak w czasie kampanii prezydenckiej i później zwracaliśmy uwagę na ten problem. Odszkodowania równowartości zeszłorocznych dochodów za każdy miesiąc przestoju. Zwolnienie z podatku gruntowego i zwrotów czynszów najmu lokali. Ustalenie chociaż przybliżonych ram stopniowego przywracania do życia branży rozrywkowej, klubowej. Szanowni Państwo, te postulaty nie są wygórowane, one są bardzo podobne do postulatów, które zgłasza Konfederacja, przedsiębiorcy, którzy są ekspertami w swoich dziedzinach, wiedzą dokładnie, czego im potrzeba, jak państwo może im pomóc. Przypomnę jeszcze, jakie Konfederacja ma pomysły na uzdrowienie polskiej gospodarki także w czasie lockdownu, w czasie kryzysu. Żadnych podwyżek podatków dla Polaków. Taką poprawkę zgłaszaliśmy też ostatnio podczas procedowania ustawy antykowidowej w Sejmie. Kwota wolna od podatku jako dwunastokrotność pensji minimalnej. To też zgłosiliśmy jako poprawkę. Bardzo mało brakowało, a ta poprawka zostałaby uchwalona. Nie przeszła głosami posłów PiS i pani poseł Hanny Gill-Piątek od Szymona Hołowni. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, zwłaszcza w tak ciężkich czasach. Obniżka podatku V A T, chociażby na żywność. I usunięcie zbędnej biurokracji i uproszczenie przepisów, co pomoże przedsiębiorcom, a także pracownikom w tych trudnych czasach i być może jeszcze trudniejszych, które są przed nami. Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję.